Cześć, witajcie. Z tej strony MultiGamern. Dzisiaj będzie troszkę inny odcinek niż zwykle, gdyż to będzie odcinek z Call of Duty Multiplayer dwa Black Ops dwa. Yy, tylko że to nie będzie, że ja gram, tylko to będzie rozmowa. Myślę, że wam się spodoba. No, to teraz napierdalamy.
Cześć, są tu jacyś Polacy?
Ja jestem, yo.
Cześć.
<laughs> Ja pierdolę, co to jest? <laughs> Co tam?
A dobrze grasz?
Nie wiem, mam Call of Duty od trzech godzin.
Aha, bo, bo, ja, bo ja chcę stworzyć profesjonalny, to, to, chcę stworzyć profesjonalną drużynę.
Dobra, spoko, ej, przywitaj się, bo jesteś na filmiku, nagrywam filmik na YouTube.
Cześć, ja jestem, ja, ja jestem Kacper i ja bardzo dobrze gram w koda.
No, cześć Kacper. <laughs>
Zabiję tego, który się ze mnie śmiał, bo ja mogę zabić i kogoś, kogo tylko chcę zabić.
Wiesz, wiesz co, coś cię przerywa, stary.
Oj, niestety mam słaby, słaby mam mikrofon.
Aha, aha, no dobra.
A jak chcesz mówić, to mówisz zupa. A dzisiaj miałem zupę pomidorową na obiad.
Aha, no to dobra, to smacznego, stary.
Już zjadłem, dzięki. No ja jestem profesjonalnym graczem i szukam klanu. O, widzisz, na przykład teraz dwóch na jednego zabiłem.
No to gratulacje, man.
No, ja szukam profesjonalnych, ale ja nie chcę, nie chcę grać z jakimiś nubami. Ja chcę grać z prawdziwymi, profesjonalnymi graczami.
No bo to my jesteśmy Polakami, no to wszyscy tu są profesjonalistami.
No dokładnie. Tak mi się tak wydaje, że Polacy są najlepszymi graczami.
Ja pierdzielę. Ej, ten gość mnie rozprasza, no.
Nie mam pieniędzy na normalny mikrofon. Dlatego gram darmowo do koda. Bo nie mam pieniędzy. Dlatego szukam drużyny, żeby móc zarobić pieniądze.
Aha, no to dobry plan, wiesz, stary, ja tak samo nie mam koda, tak samo gram darmowego na Steamie.
No dlatego szukam drużyny, jak chcę, to niech pamięta, że Kacper. Ja, ja zawsze gram z nikiem za tobą, bo ja zawsze jestem za kimś.
Aha, ale powiem ci ciekawostkę, wiesz, bo ten y, Steam się dzisiaj kończy.
No wiem, dlatego muszę znaleźć dzisiaj drużynę, żeby móc, e, móc mieć pieniądze na prawdziwego Call of Duty, żeby móc grać profesjonalnie.
Mhm. Ej, kurwa, no. I przerywa mi ten gość, no nie mogę się skoncentrować, no gada jakiś fajny głos. Ty, a ile masz lat?
osiemnaście.
A taki jakiś... A, bo ty mikrofon.
Bo ta gra jest od osiemnastu lat.
No wiem, przecież moja mama mi nie pozwala grać w inne gry.
No właśnie, tak się nie pozwala, bo ja mam osiemnaście lat.
No, no widzisz, a ja mam szesnaście lat i nie za bardzo mi pozwala.
No to nie możesz być w mojej drużynie, bo ja tylko profesjonalnych, pełnoletnich graczy mogę przyjąć.
No proszę, przyjmij mnie, stary, no.
Nie, bo to tylko profesjonalni mogą grać. A ja jestem profesjonalnym graczem i, i dlatego ja muszę tylko osiemnastoletnich tak jak ja.
Aha, no. Ale we, weź rzecz, przyjmij mnie, kupię ci koda. Jestem bogaty.
Jak mi kupisz koda, to mogę przymknąć na to oko.
Dobra, dzięki, man. Dzięki, man, dobry jesteś, dzięki, stary, naprawdę.
No, ale nie możesz mówić, bo ja wami nie gram. Ja tylko profesjonalny tutaj gaming wprowadzam.
Aha, no dobra.
Nie, nieładnie tak kampić, tak przy okazji powiem. Bo tam kampił w oknie i go zabiłem i nie wolno kampić. Bo to nie jest profesjonalne. To grają lubię.
Ale zamknij pizdę.
Nie, ja nie, nie kampię.
Ale czego jesteś taki? Mama mi mówi, że kto mnie wyzywa, sam się teraz wyzywa.
<laughs> Ja pierdzielę, ej, słyszycie to wszystko?
Widzisz, widzisz?
Zajdzie.
Zginąłeś za to, że mnie wyzwałeś. Bo byłem za tobą.
Aha, aha, no dobra. <laughs> O Boże, co to jest?
Azbestowe gacie
Są tu jeszcze jacyś Polacy?
M. Znaczy jest, jeszcze jest.
Siema. Słyszysz, słyszysz to? <laughs>
A ty, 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 ty ciebie też mogę, tak, no ale nie możesz kampić.
Kupię ci koda w Biedronce.
Są Biedronce kody?
No, po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
O, to ja zaraz, ja, ja po tej grze idę do Biedronki, ale otwarte jeszcze jest?
Wiesz co, a która godzina, która godzina jest?
Nie wiem, bo ja, ja, ja dzisiaj wstałem o dziewiątej i od dziewiątej cały czas gram i sobie muszę trenować, więc ja nie mogę zobaczyć, która jest godzina.
Wąskie trzeba pakować.
Wiesz co, jest y, siedemnasta trzydzieści, do, do osiemnastej jest Biedronka. Jak chcesz, to możesz się pospieszyć i kupić sobie koda, bo jest tylko do jutra.
Nie. No, nie to, a, aha.
<laughs> Co za ty, ojej, ściana.
<laughs>
No właśnie profesjonalny gracz, znamy grę powinniście się cieszyć, macie okazję zobaczyć, jak gra profesjonalista.
Aha. Aha, to dobra.
Jesteś zawodowym graczem, powiadasz, tak?
Ej, ej, ja nie mogę grać, no kurde, rozprasza mnie ten gościu.
Tak, zawodowym graczem jest. Graczem jest.
Dobra, to robimy tak, będziemy biegać tylko słuchać rozmowy z nim.
Jestem profesjonalnym, profesjonalnym graczem, tylko że nie mam gier oryginalnych.
A.
Aha. <laughs> Ja pierdolę.
Nie przejmuj się, to zawsze można zajebać.
No dokładnie, stary. Ej, ej, jak chcesz zobaczyć się, bo będziesz na filmiku, za tobą będziesz na filmiku na YouTube, jak chcesz, to możesz sobie wpisać na YouTube MultiGamern, nie?
A, a wy tak, a wy gra...
I tam będziesz.
Dziękuję. Cieszę się.
Proszę.
Będę sławny dzięki, ale, ale masz dużo widzów?
pięćset.
No to mało. Potrzebuję być famous.
Mało na razie nie, ale to jest moje jedno konto, no bo które idą, wiesz.
Potrzebuję być famous. Bardzo ładny, muszę tutaj przyznać, że bardzo profesjonalnie wykorzystałeś nóż, który jest w twojej kieszeni.
Aha, no dobra. To co z tą Biedronką idziesz?
Nie no, nie, nie, nie się mam wyników.
No stary, mówię ci, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale mam jakoś. Ach, kurczę, tylko trzeci, no słabo to wyszło.
No, a ja w ogóle już, bo przez... rozpraszałeś mnie, człowieku.
No wiesz, bo ja jestem profesjonalnym graczem, ja mogę z podzielną uwagą tutaj mówić i opowiadać o, o, o sobie i grać.
Aha, bo ty masz takie prawa.
Ja mam podzielną uwagę bardzo. Dobra, to ja idę do Biedronki. To, to dzięki, że mnie uczynisz sławny.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, za tobą dodaj mnie na Steama.
Nie mogę, mama nie pozwala rozmawiać.
Dawaj. <laughs>
Ja idę do Biedronki, pa! Ja idę do Biedronki, cześć.
Cześć, stary.
Cześć.
Cześć, cześć.
Ja pierdolę.
Bardzo przyjemnie mi się z wami grało, chłopacy.
No dzięki, z tobą też, cześć.
Pamiętajcie, za tobą zawsze jest za wami. Zawsze jestem za tobą.
Dobra. Dobra. Dobra, dzięki. Ja pierdzielę, ja widzę, ja pierdzielę, co to było?
Mutator głos.
<laughs> Ej, najlepsze, że ja mam to wszystko nagrane. Wszystko nagrałem, bo nagrywałem akurat filmik na YouTube, nie?
Zakus. Jesteś? Nie czekaj, na chwilę.
Jezus. Jezus Maria. Poszedł do tej Biedronki chłopak, no. <laughs>
To mam jak, nie wiem.
Dobra, wiecie co, bo strasznie, sorry, tak zamyślałem się Max nad tym gościem, czy poszedł do tej Biedronki. Dobra, wiecie, kończę, pójdę to wszystko zmontować yy, i wrzucę to na YouTube'a.
Fajna mapa.
<laughs> Tylko ten fragment, jak z nim gadam. No i, no i dobra, jeszcze coś nagramy. Także do zobaczenia.
Free for all.
No i cześć.
Erase all hostiles.
Dobra, na razie, ale ja spadam. Idę do Biedronki po koda. <laughs> Cześć, Kritachi.
Ja też. Siema.